Za moimi plecami po lewej stronie znajduje się obraz przedstawiający błogosławionego księdza Stefana Wincentego Frelichowskiego, kapłana i męczennika drugiej wojny światowej. Zaś po drugiej stronie cząstka jego relikwii. Ta sceneria nie jest przypadkowa, bowiem uświadamiamy sobie, pomimo milczenia medialnego, że my, chrześcijanie, jesteśmy najbardziej prześladowaną grupą społeczną na świecie. Dlatego właśnie zapraszam nas wszystkich na spotkanie siódmego grudnia w sobotę rano do Diecezjalnego Sanktuarium Miłosierdzia Bożego na spotkanie poświęcone prześladowaniom wśród nas chrześcijan. Chcemy być solidarni z naszymi braćmi i siostrami w wierze. Wobec prześladowania chrześcijan można przyjąć różną pozycję i postawę. Można powiedzieć, nas to nie dotyczy, do nas to nigdy nie przyjdzie. Można powiedzieć i unikać w ogóle tematu, że nas to nie obchodzi. Można stwierdzić, i tak to musi się wydarzyć. To jest dobre i potrzebne, bo dobre ziarno może się oddzielić od tego złego. Ale czy aby na pewno Pan Jezus zostawia nam w swojej Ewangelii takie przesłanie? Dlatego zapraszam Ciebie na spotkanie, by sobie uświadomić i podpowiedzieć, jak wygląda nasza sytuacja chrześcijan, co my możemy robić w tej naszej małej ojczyźnie oraz chcemy modlić się, będąc solidarni z nimi, modlić się za prześladowanych, o ich wytrwałość, o wiarę. Chcemy modlić się za prześladujących, a więc modlić się dla nich o nawrócenie. Oraz także, na ile potrafimy, mobilizować siebie wzajemnie, aby stać na, na straży i szanować wszelkie dobre prawo, które ochrania każdego człowieka z jego przekonaniami i jego wierzeniami. Liczę na Twoją obecność. Bądź solidarny z chrześcijanami prześladowanymi.